Cześć, dzisiaj pokażę Ci, co może posłużyć Ci za profesjonalne tło w Twoim domowym studio. Ok, jako że nadal mamy COVID, to pozować dla nas będzie niezastąpiona nasza głowa i jeżeli macie pomysły, jakie nadać jej imię, jak ją nazwać, to proszę zostawcie pod tym wideo w komentarzu. Ja nie miałem w tym pokoju białych ścian, dlatego postanowiłem je przemalować. To nie jest duży koszt, a efekt jest absolutnie zadowalający, jeśli robisz zdjęcia w domu. Wystarczy uważać, aby nie oświetlić ściany bezpośrednio kontrastowym światłem. Jeśli chcesz dowiedzieć się, o czym mówię, to proszę obejrzyj na moim kanale wideo z miniaturką latarki. Znajdziesz się gdzieś tutaj albo pod tym wideo. Tutaj mamy kilka przykładów, gdzie wystarczy dosłownie kawałek ściany, aby stworzyć ciekawe zdjęcie. Link do Instagrama zarówno Arka, jak i Kingi znajdziesz w opisie tego wideo. Mam tylko czarny materiał, ale sprawdza się doskonale. Kosztował chyba tylko z 20 zł za metr bieżący, ale za to jest idealny na czarne tło. Wykorzystywałem ten materiał kilkukrotnie, na przykład tutaj na zdjęciu z Kamilą. Pamiętaj, że jeśli model albo modelka będą stali bardzo blisko tego tła i to tło dość dobrze oświetlisz, to wtedy wyjdzie na zdjęciu szare i będzie widać wszystkie zagniecenia. Chociaż nie zawsze takie zagniecenia są złe i można wykorzystać je jako ciekawe tło. Dokładnie tak jak tutaj na zdjęciu z Klaudią. Mamy jeszcze kilka materiałów do omówienia, które mogą posłużyć Ci jako tło w domowym studiu. Jednakże nim do nich przejdziemy, proszę naciśnij subskrybuj i jeśli podoba Ci się, w jaki sposób przekazuję wiedzę i chcesz się uczyć więcej, to mam też płatne kursy i możesz znaleźć informacje o nich na stronie sztukakadrowania.pl/kursy. Znajdziesz na tej stronie zawsze aktualne informacje na temat szkoleń oraz kursów, które prowadzę. Link umieszczę również pod wideo. Duże kartki są bardzo przydatne zarówno podczas fotografowania ludzi, jak i produktów w domu. Mam największe, jakie udało mi się kupić w sklepie plastycznym i mają rozmiar około 100 na 70 cm. Jeśli dobrze pamiętam, to kosztowały około 4 zł za sztukę. I jeżeli jedna taka kartka dla Ciebie to za mało i potrzebujesz szersze tło, to zawsze możesz kupić dwie i później ewentualne łączenie, które będzie widoczne na zdjęciu, możesz usunąć w postprodukcji. I teraz przykłady. Na zdjęciu jest Kinga i powiesiliśmy za nią beżową kartkę, ponieważ kolor biały był dla nas zbyt jasny. Również ta herbata leżała na białej kartce. W przypadku tej butelki czerwona kartka była przyklejona taśmą malarską do ściany.
Od czasu jak mam białe ściany, to nie korzystałem z takiego profesjonalnego tła. Pamiętaj, żeby zawsze takie tło, czyli jego szerokość, dostosować do zarówno pomieszczenia, w jakim fotografujesz, jak i rzeczy, które fotografujesz. W przypadku portretów może wystarczyć takie węższe, na przykład o szerokości 1,30 m. Jednakże jeżeli chciałbyś fotografować całą sylwetkę, to warto zastanowić się, oczywiście jeśli Twoje pomieszczenie na to pozwala, nad kupieniem takiego, który ma 2 metry czy nawet 2,70 m. Pamiętaj, by kupić tło kartonowe, to jest mega ważne. W ogóle nawet się nie zastanawiaj nad tymi tanimi polipropylenowymi tłami. Wiem, że są tanie, ale efekt jest porównywalny do ceny. Nie ma sensu wyrzucać pieniędzy w błoto. Nie mam w tej chwili lodówki, którą można by wykorzystać jako tło, jednakże zdarzyło mi się na jednej sesji wykorzystać właśnie lodówkę, ponieważ miała bardzo fantastyczny żółty kolor. Lodówka oczywiście była zbyt wąska, jednakże nie ma żadnego problemu, by później w Photoshopie domalować kawałek tła. Jak widzisz, wcale nie trzeba dużo, aby zrobić fantastyczne zdjęcia w domu z profesjonalnie wyglądającym tłem. Mam nadzieję, że to wideo Ci się podobało. Jeżeli tak, to proszę zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę. Jeżeli Ci się nie podobało, daj łapkę w dół. Jeśli chcesz, abym nagrał wideo na jakiś konkretny temat, to proszę zostaw informację w komentarzu. I jeśli interesują Ciebie też płatne kursy i chcesz uczyć się fotografii, to zapraszam Ciebie po więcej informacji na stronę sztukakadrowania.pl/kursy. I do zobaczenia.